A ze mną w studiu mój pierwszy gość, dr Rafał Pankowski, Respect Diversity na Euro 2012, koordynator projektu, a także Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Polacy to rasiści?
Oczywiście w każdym kraju taki problem jak rasizm we wszystkich krajach europejskich pewnie występuje. Oczywiście nie wszyscy są rasistami, oczywiście jest to tylko mniejszość.
A tak jesteśmy postrzegani?
Myślę, że ten problem, jeśli chodzi o stadiony, to agresja i także rasizm, no, dało sobie znać na polskich stadionach. To zostało dostrzeżone zarówno w Polsce, jak i poza Polską.
Mhm. A z czego wynika to nasze przyzwolenie na rasizm? No bo gdyby go nie było, to pewnie nie mielibyśmy do czynienia z różnymi takimi przejawami.
Tak, rzeczywiście niedobrze, że ta mniejszość rasistowska, ksenofobiczna czy agresywna na polskich stadionach w dużym stopniu zdominowała tę kulturę kibicowania w naszym kraju i dobrze by było postrzegać Euro 2012 jako pozytywne wydarzenie, które przyczyni się także do tego, żeby ta kultura kibicowania się zmieniała, żeby szacunek dla różnorodności, tak, żeby ten szacunek dla różnorodności był taką podstawą tego, jak podchodzimy do Mistrzostw Europy.
Mhm. A dużo jest do zrobienia?
Jest bardzo dużo do zrobienia. Myślę, że w ostatnich latach zrobiono wiele tych incydentów rasistowskich na polskich stadionach w najwyższych klasach rozgrywek jest mniej, a jeżeli się zdarzają, to spotykają się z reakcją, to dobrze, ale w dalszym ciągu jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia.
Mhm. A gdzie trzeba zacząć?
No, myślę, że na przykład na poziomie klubów tutaj należy dużo pracy takiej edukacyjnej jeszcze wykonać. To w dalszym ciągu są działania, które dopiero rozpoczynają się w Polsce. One mają dużą tradycję w wielu krajach Europy, na przykład w Anglii, gdzie dosyć skutecznie i z dużą determinacją z rasizmem na stadionach i nie tylko od lat już walczono z dobrym skutkiem. No, w Polsce te działania także są prowadzone, ale jeszcze długa droga przed nami. Jedną z ważnych inicjatyw w związku z Euro 2012 przy bezpośrednim wsparciu UEFA jest inicjatywa stref różnorodności. To są miejsca, które będą symbolicznie oznaczone w ten sposób.
Troszkę wyżej proszę podnieść. O tak, mniej więcej. Mhm.
Przesłanie jest proste. Przesłanie szacunku dla wielokulturowości, dla różnorodności, tak aby ludzie, którzy do Polski przyjeżdżają na Euro 2012, mogli Polskę postrzegać jako kraj przyjazny, jako kraj, gdzie zrozumienie i szacunek dla wielokulturowości jest czymś normalnym.
I to rozumiem, że to jest jakby... Rozumiem, że to jest jakby fragment tego projektu Respect Diversity, tak?
Tak, Respect Diversity to jest oficjalny program odpowiedzialności społecznej UEFA, przygotowany specjalnie na Mistrzostwa Europy w Polsce i na Ukrainie.
Co jeszcze w ramach tego projektu jest organizowane?
Planujemy monitorować wszystkie mecze w trakcie mistrzostw, zarówno w Polsce, jak i na Ukrainie. Mamy nadzieję, że incydentów rasistowskich będzie jak najmniej, ale bardzo ważne jest, aby jeżeli jakieś incydenty będą miały miejsce, aby spotkały się z odpowiednią reakcją. I takie właśnie jest nasze zadanie.
A czy ktoś w ogóle liczy, ile takich incydentów jest? Czy są jakieś statystyki?
W ciągu półtora roku odnotowaliśmy prawie 200 incydentów zarówno w Polsce, jak i na Ukrainie, łącznie.
A to dużo czy mało?
To jest w dalszym ciągu dosyć dużo. To jest w dalszym ciągu dosyć dużo, przy czym oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że to, co udaje nam się udokumentować, to też jest pewnie tylko czubek góry lodowej, bo realna liczba może być dużo wyższa. To są tylko te incydenty, o których wiemy na pewno, które zostały udokumentowane. Więc pokazuje to, że w dalszym ciągu skala zjawiska jest niestety wysoka, zbyt wysoka. Tak jak powiedziałem, sytuacja w ostatnich latach wydaje się poprawiać, ale jeszcze wiele, wiele do zrobienia przed nami.
A te incydenty to był skutek działań grup kibicowskich, czy nie tylko?
Najczęściej tak. Najczęściej to są incydenty takie jak transparenty rasistowskie czy wyzwiska o charakterze rasistowskim kierowane przez kibiców do zawodników, czy też do innych kibiców o charakterze antysemickim na przykład. Ale zdarzały się także incydenty o charakterze rasistowskim, jeśli chodzi o relacje pomiędzy zawodnikami, a nawet pomiędzy działaczami czy sędziami a zawodnikami na przykład. To takie właśnie incydenty są szczególnie przykre.
Rozumiem, że łatwiej... Rozumiem, że to łatwiej dyscyplinować zawodników, czy też sędziów, czy nawet działaczy klubowych, ale jak w takim razie, nie chciałbym powiedzieć wymusić zmianę zachowania, ale jak zmienić zachowanie kibiców? Bo wie pan, jedna akcja, czy tam nawet dwie, czy cztery, czy pięć w ciągu tych kilku miesięcy to trochę mało.
Oczywiście, no, zdajemy sobie sprawę z tego, że nie zmienimy tej kultury wokół kibicowania z dnia na dzień. To jest pewien proces, ten proces się zaczął i będzie jeszcze trwał. Ale trzeba tutaj działać no, konsekwentnie przede wszystkim, jeżeli chodzi o egzekwowanie pewnych no, podstawowych standardów, także prawnych, bo rasizm jest przestępstwem, o tym nie należy zapominać, polskie prawo wyraźnie to stwierdza. Ale potrzebne są także działania proaktywne, edukacyjne, pozytywne. Tych w dalszym ciągu jest nie dość i powinno być ich więcej.
Doktor Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej, a także koordynator projektu Respect Diversity na Euro 2012. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwa zapraszam na informacje. Dochodzi 8:00.